Dzień dobry. Dziś poznamy nową grupę rytmiczną. Zanim jednak to nastąpi, musimy dowiedzieć się, czym jest synkopa. Synkopa to przesunięcie akcentu z mocnej części taktu na słabą. Powstaje wtedy, gdy na słabej części taktu znajduje się dłuższa wartość rytmiczna niż na mocnej części taktu. Akcent. Czym jest akcent? Pomyślmy o akcencie, analizując nasze imiona. Na przykład Karolina. Kiedy będę mówić to imię w rytmie, będę mówić Karolina. Akcenty mam na pierwszą sylabę i taki mniejszy na trzecią. A co jeśli powiem Karolina? Wtedy akcent jest taki nienaturalny. Przesunął nam się z mocnej części imienia na słabą. I tak samo jest z synkopą. Mamy różne rodzaje synkop, na przykład przez kreskę taktową, przez wartość rytmiczną, ale zasada jest zawsze ta sama. My dzisiaj skupimy się na synkopie złożonej z ósemki, ćwierćnuty i ósemki, czyli tak zwanej krakowiakowej. Dlaczego nazywa się krakowiakowa? A dlatego, że występuje w naszym polskim tańcu narodowym, jakim jest krakowiak. Posłuchajcie. Teraz zobacz, jak dzieci tańczą do utworu z synkopami.
Kiedy gram lub klaszczę rytm ti, ti, ta, akcenty są w porządku, ale kiedy pozamieniam miejscami ósemki i ćwierćnuty w ten sposób, że rozdzielę te dwie ósemki i ćwierćnuty wsadzę w środek, będzie ti, ta, ti. Akcent automatycznie mi się przesunął na środek, dlatego że tam jest dłuższa nuta. I to jest właśnie synkopa. Proste, prawda? Spróbuj wyklaskać i mówić razem ze mną. Ti, ti, ta, ti, ti, ta, synkopa, synkopa, ti, ti, ta, ti, ti, ta, synkopa, synkopa. Wiesz już, jak wygląda synkopa. Wiesz, jak ją wyklaskać. Zastanówmy się teraz, ile miar zajmuje taka synkopa krakowiakowa. Mówiliśmy wcześniej o tym, że synkopa składa się z dwóch ósemek i ćwierćnuty, ale inaczej poukładanych. Ósemka, ćwierćnuta, ósemka. W takim razie na pewno już wiecie, ile miar zajmie taka grupa rytmiczna. Tak, będą to dwie miary, czyli taka synkopa krakowiakowa może nam wypełnić cały takt na 2/4. A ile takich synkop zmieści się w takcie na 4? Znowu dobrze. Tak, dwie takie synkopy wypełnią cały takt na 4/4. Możesz zastanowić się, ile takich synkop zmieści się w takcie na 6/4. Możesz też pobawić się i poukładać takie synkopy w różnych innych taktach, takich jak 3/4 czy 5/4. Ale najważniejsze zadanie, jakie czeka Cię z synkopą, to zagranie jej na Twoim własnym instrumencie. Czy to klarnet, czy fortepian, czy skrzypce, może być na jednym dźwięku, ale weź teraz instrument albo podejdź do niego i spróbuj zagrać na nim synkopę, synkopę kilka razy. Trzymam kciuki. Świetnie. Jeśli czegoś nie zrozumiałeś, możesz obejrzeć ten filmik jeszcze raz. Mam jednak nadzieję, że wszystko jest jasne. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.